No i oto jest ta moja norweska wiocha, gdzie psy głowami szczekają, a barany fiutami wodę piją. No i mamy tutaj w gospodarstwie takiego nowego właśnie kolegę, takiego, takie baranisko. Ja idę do niego, zaraz wam pokażę, jak będzie atakował, no bo to jest jego instynkt samozachowawczy. <laughs> Ale jak pies za mną idzie, zobaczcie. Już się nauczył, że a znamy się dopiero dwa dni. Zacząłem mu tego dawać liście jakieś, bo on bardziej lubi drzewo, mu smakuje brzoza, jastrzębina mu bardzo smakuje. Tu wam chcę nagrać, jak będzie przypuszczał atak na mnie. No bo on takie ma właśnie, baranisko takie ma instynktowne zachowanie, że będzie kuksał. <laughs> O, zobaczcie, już idzie, już idzie dać mi kuksańca. Cześć, chodź, o, patrzcie, patrzcie, teraz będzie. O, widzicie, jaki robi ten? Jakie robi rozbiegi? No ale to on, on na żarty. On tak naprawdę mnie nie atakuje, tylko on chce głaskania, bo to jest pieszczoch. I on takie robi sobie przymiarki na żarty. Teraz mu nic nie dałem, bo właśnie nagrywam ten filmik, żeby pokazać właśnie, jak to jest z tym, z baraniskiem. Jak wejdziecie na łąkę i będzie tak do was leciał, to ręką wystarczy przytrzymać. Co? Telefon. A jaki ciekawy do telefonu, zobaczcie. A tutaj nam, co to przyjechał za ten, za ciężarowy? O, zobaczcie jak, jak bodzie. <laughs> Widzicie? Ja teraz jedną ręką się bronię, no bo drugą filmuję. To jest jego taka forma zabawy. Ja mu próbowałem tutaj dać piłkę. To też by się fajnie nagrało, baran grający w piłkę. No ale no niestety z piłką mi nie wyszło. Także nie chcę się piłką bawić. A tutaj ja tylko po prostu przejdę przez to ogrodzenie, to on od razu do mnie leci. Już się tak zaprzyjaźnił. I ogonkiem merda jak pies. Pokaż, jak merdasz ogonkiem. <laughs> Muszę mu dać jakieś imię. <laughs> Oczywiście to nie jest mój baran, tylko gospodarza. Ja tutaj tylko wynajmuję mieszkanie. No ale przy okazji chwalę się tym, jakim jestem wieśniakiem. Na jakiej wiosze tutaj mieszkam. <laughs> No co? Dobra. <laughs> Coś. <laughs> Chciałem wam pokazać, jakie ma jajca, bo wicki są ciekawe zobaczyć właśnie. <laughs> No co? <laughs> Ogonek taki krótki i merda. O, akurat sra. O Jezu. Cześć! <laughs> No co? Bawić się chcesz, tak? <laughs> Zobaczcie, zobaczcie, jak będzie zaraz, jaki będzie galop robił na mnie. No i tyle wam filmu pokazałem o, o baranie. Tutaj stodoły, pomieszczenia gospodarcze. Własnej chałupy nie będę pokazywał. No i lokalizacji, no niestety nie, nie podam, no bo prywatność trzeba chronić. Tego jeszcze na koniec bohatera filmu. No chodź, jeszcze raz tutaj rozpęd. Chodź, chodź, chodź. <laughs> Coś się tego. O, zaraz, zaraz będzie, zaraz jeszcze ostatni atak zrobimy. No, dawaj, dawaj, chodź, chodź. <laughs> Nie, nie chciał z rozpędu. <laughs> No co? No dobra, koniec.